Hej, jowka wszystkim, witam Was już dwudziestego drugiego grudnia, czyli w środę. E, Mega się cieszę, no bo jutro mamy dzień wolny i to dzień przed Wigilią i mam nadzieję, że mega fajnie spędzę ten czas em, na może przygotowanie różnych potraw już na Wigilię, e, więc mega się cieszę. No a teraz możemy się zabrać za otwieranie kalendarzy. Bardzo przepraszam, jeżeli będziecie słyszeli gdzieś w tle, e, dźwięki mojego pieska, e, bo akurat przed chwilą wszedł mi do pokoju, no ale już nic z tym nie zrobię. E, więc po prostu nie zwracajmy na to uwagi. No ale jak zawsze zaczynamy kalendarz, e, z Douglasa. I dzisiaj mamy maseczkę do twarzy. Nawet mam małego pomocnika. Teraz kalendarz z, z Wedla. Dzisiaj mamy choineczkę. Teraz Lindt. Dzisiaj mamy niebieskiego misia. Teraz Haribo. I dzisiaj mamy świąteczną mieszankę z takimi różnymi gwiazdkami, choineczkami i tak dalej. Teraz Lukoluk. Już nam wypadł kolejny kalendarz, e, znaczy kolejna rzecz z kalendarza, możliwe, że to była chyba dwudziestka czwarta, ale ją sobie za chwilę schowam. E, no ale dzisiaj mieliśmy mentosy pomarańczowe mini. Teraz ten od mojej mamy. I dzisiaj mamy zestaw skarpetek z Grinchem. Są wprost cudowne. I niestety już dzisiaj mamy ostatnią herbatę, ponieważ ten kalendarz ma tylko dwadzieścia dwa dni, więc ta będzie na pewno dobra. Herbata czarna cytrusowa z imbirem. Święta są już za dwa dni, a ja powiem wam, że jeszcze w ogóle nie ogarnęłam swojego pokoju i stwierdziłam, że to jest już czas najwyższy, żeby to zrobić. E, ale ogólnie dzisiaj będę sobie tylko sprzątała tak bardziej właśnie kurze, e, bo to akurat szybko się wszystko zakurza. E, więc sobie to wszystko zrobię. No i oczywiście muszę sobie także jeszcze umyć podłogi w całym pokoju, e, no i jeszcze odkurzyć, bo to jest akurat już mój standard. Em, więc już zabieram się do ogarniania i sprzątania mojego pokoju, bo nie chcę tego robić po strasznie późnej nocy.
Teraz już w tym czystym pokoju mogę zakończyć ten vlogmas, więc jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się spodobał, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!